A więc, Carter, naprawdę zupełnie nie pamiętasz, jak umarłaś?
Nie. Wszystko jest zamglone. Pamiętam pustaki i że się bałam i że byłam wściekła, ale to tyle. Jak to się stało? Tak naprawdę nie chcę wiedzieć, ale męczy mnie, że nie wiem. No wiesz.
Broniliśmy naszej fortecy, żeby wszyscy w środku byli bezpieczni, kiedy nadciągnęła olbrzymia fala pustaków. Jakiś dzieciak był w tarapatach. Uratowałaś go. Zginęłaś jak bohaterka.
Całkiem fajnie. <laughs> Chyba. Ale słabo, że umarłam.
O, bardzo dobrze cię rozumiem. Śmierć jest słaba. Przepraszam, czy to było nietaktowne?
Jestem zbyt martwa, by być urażona.
Ten cel jest dość ulotny. Szukaj dalej.
Zdaje się, że nieźle sobie radzisz beze mnie.
Tak. Jakoś daję radę.
Ale ta ksywa jest okropna. Klip? Zwinęłaś mój pomysł.
Jak to?
Na mnie mówili Cartridge. Carter Ridgely. Skopiowałaś to, Cassie Lipman.
O, Clippy Cartridge, to urocze.
Tak. Tak właśnie pomyślałam.
O, nudziara.
Ustaw odbiornik w pobliżu, żebyśmy mogli podglądać watachę. Wilk 1, odbiór, czekam na raport.
Nie sądziłem, że wilkołaki mają lęki społeczne.
Kierowilku, znaczy wilku biznesu, masz jakieś wskazówki dla straszliwca?
Zrób wejście smoka. Chwyć ich za gardła i nie odpuszczaj. A jak wszystko inne zawiedzie, chwyć ich za gardła i nie odpuszczaj!
Może zaczniesz od anegdoty? Cel zlokalizowany. Gdy będziesz gotowy, postaw atlas na celu. Dostępne jest dodatkowe wyzwanie.
Ej, Ray, znalazłaś już w tych gazetach to, czego szukasz?
Nie, tylko mnóstwo ofert sprzedawców samochodów i książeczki z kuponami zniżkowymi.
I to chyba daje mi odpowiedź na pytanie, czy dobre dziennikarstwo wróciło.
Ech, no, to skomplikowane.
Świetnie. Dodaj Blue Glut do atlasu. Gdy uznasz, że już czas, otwórz sterowanie misjami.
Carter, jeśli to dziwne pytanie, to powiedz wprost, ale czemu mnie nawiedzasz?
Jeśli mam być szczera, to nie mam pojęcia. Czuję, że jest powód, ale jak zaczynam o tym myśleć, to wszystko robi się niewyraźne.
A, pewnie jakieś niezałatwione sprawy, co?
Chyba tak. Chciałabym się dowiedzieć.
Zrozumiałe. Myślę, że zgodnie ze standardowymi regułami duchów utknęłaś tu, dopóki się nie dowiesz.
Nie zrozum mnie źle. Cieszę się, że znów trzymamy się razem. Ale no wiesz, być tu jest, no, słabo.
Świetnie ci idzie, straszliwcu. To impreza, po prostu bądź sobą. Może kogoś poznaj. Patrz, jak ładnie wychodzisz z wilczej skorupy.
W końcu znalazłam odpowiednie gazety, ale niespodzianka. Nie ma w nich zbyt wielu historii o klątwach ani ich przyczynach.
O, to jak szukanie igły w stogu siana.
Igły. Coś mi świta. Czemu coś mi świta?
Nie wiem.
Igła, igła. O, rządził fortem, który konkurował z naszym, nie? Wysoki, brzydkie włosy.
A, tak, chyba go pamiętam.
Pamiętam, że byłam wściekła, umierając. Może na niego? A, coś mi się przypomina.
Wilk 1, tu baza. Dowiedziałeś się już, jak pokonać wilkołaki?
Jeśli są jak straszliwiec, to załatwi je pierwsze wystąpienie publiczne.
Nie, zły wilk biznesu, niedobry. Wcale tak nie myśli, straszliwku. Wiem, że nawiązywanie znajomości jest trudne. Wystarczy już bluglutu. Dasz sobie radę, dowódco.
Ty nie jesteś misiu.
Co jest, straszliwku? Wiesz, jak załatwić watachę? Wilk Alfa zaprosił cię na małe randę wilk? O, cóż, też nieźle. O, widzisz, też możesz być lubiany.
Czekaj, czekaj, popatrz na to. Dział kultury. Co tam jest?
Heksylwania. Historia tragimagiczna. Wygląda jak ogólny artykuł z okazji rocznicy założenia miasta. Czy coś takiego.
U, brzmi obiecująco. Weź to ze sobą i wracaj.
Tutaj! Tutaj! Pomoc!
Jestem misiu. Ty nie jesteś misiu. Mam misiową przeszłość. Ty nie jesteś misiu. Ty nie jesteś misiu.
Jestem misiu. Mam misiową przeszłość. Jestem misiu. Ty nie jesteś misiu. Ty nie jesteś misiu. Ty nie jesteś misiu. Misiową przeszłość. Jestem misiu. Mam misiową przeszłość. Jestem misiu. Ty nie jesteś misiu.
Pozostało 30 sekund.
Mam misiową przeszłość.